I jak jest cztery, to się widać w kadrze i się mieści. Nie? Panowie, bo pań nie widzimy, powiedzą nam kiedy. Szanowni Państwo, jeden z najpiękniejszych dni w roku. Pierwszy czerwiec, Dzień Dziecka. Wszyscy byśmy chcieli, by dzieci były szczęśliwe, zdrowe, bezpieczne. Ale nie każde dziecko ma taką szansę. Wtedy, gdy jej nie ma, ważne jest, by miało swojego rzecznika, Rzecznika Praw Dziecka. Dlatego dzisiaj, jako posłanki Koalicji Obywatelskiej, składamy projekt ustawy nowelizującej ustawę o Rzeczniku Praw Dziecka. Po pierwsze, w tej nowelizacji jest bardzo konkretny zapis, że osoba, która chce być rzecznikiem praw dziecka, musi mieć doświadczenie w pracy na rzecz dziecka i jego praw. Ten rzecznik, który dziś sprawuje tę funkcję, nie miał takiego doświadczenia. To jest nasz pierwszy twardy zapis w tej ustawie. O kolejnych zapisach, które będą gwarantowały, że rzecznik będzie zajmował się w sposób kompleksowy prawami dziecka, powie pani poseł Marta Golbik, pani poseł Monika Rosa, pani poseł Aleksandra Gajewska.
Proszę Państwa, jednym z największych wyzwań e, współcześnie, jeśli chodzi o dzieci i młodzież, jest kwestia zdrowia psychicznego najmłodszych. To sprawa, która dotyka bardzo wielu nastolatków, ale również bardzo wiele młodych osób w Polsce. Rzecznik Praw Dziecka powinien w sposób szczególny przyglądać się działaniom państwa na rzecz zdrowia psychicznego, ale również pomagać właśnie tym najmłodszym w tym, żeby ich zdrowie zostało utrzymane i było zadbane. Dlatego w ramach nowej ustawy o Rzeczniku Praw Dziecka wprowadzamy zapis, że jednym z zastępców Rzecznika Praw Dziecka powinien być zastępca zajmujący się kwestią zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Na podstawie raportu Martyny Wojciechowskiej wiemy, że stan zdrowia psychicznego najmłodszych jest w fatalnej formie. Co trzeci młody człowiek ma fatalne zdanie o sobie. Co trzecia osoba nie ma chęci do życia. Czterech na dziesięciu nastolatków i młodych ludzi ma myśli samobójcze.
Warto zaznaczyć, że dzisiejszy pseudorzecznik praw dziecka, zamiast wspierać starania o zadbanie właśnie o zdrowie psychiczne najmłodszych osób, zamiast samodzielnie przeprowadzić takie badania, bojkotował działania Fundacji UNAWEZA, Martyny Wojciechowskiej i zgłaszał, donosił do ministra edukacji, pana Czarnka, że w ogóle takie badania są prowadzone. My uważamy, że żeby młodzi ludzie byli odpowiednio zaopiekowani, żeby zaprzestać próbom samobójczym, zaprzestać depresjom wśród najmłodszych, jako zastępcę rzecznika praw dziecka powinna być osoba, która będzie się właśnie tym zajmowała, będzie prowadziła bieżący monitoring dotyczący zdrowia psychicznego najmłodszych, będzie wprowadzała programy razem z ministerstwem, razem z rządem, pro-, programy, które będą pomagały właśnie tym najmłodszym. To jest jeden z priorytetów naszych działań, bo to jest jedno z największych wyzwań, jakie przed nami stoją.
Kiedy w polskiej szkole panoszą się takie postaci jak Mikołaj Pawlak, jak Barbara Nowak czy Przemysław Czarnek, jeszcze dokładniej widać, że uczniowie potrzebują zastępcy rzecznika, który będzie chronił ich praw. Dosłownie kilka dni temu obecny rzecznik zarządził kontrolę. Powiedział, że skontroluje miejsca, które uczniowie sami wybrali jako oazy akceptacji, otwartości, miejsca, w których znajdują spokój, w których po prostu dobrze się czują. Są to miejsca, które zostały wyróżnione w rankingu szkół przyjaznych L G B T. A my mamy dane, znamy dane, które są po prostu zatrważające. osiemdziesiąt procent, ponad osiemdziesiąt dzieciaków, które chodzi do szkoły, uważa, że ich prawa są w szkołach łamane. pięćdziesiąt procent uczniów czuje się w szkole źle. Tylko dziewiętnaście procent uczniów nie zaznało agresji i to w różnych formach. Potwierdza to właśnie raport, na który się powołuje, raport dotyczący praw ucznia, ale potwierdzają to dane Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, czy dane UNICEF-u i te dane są zatrważające. Natomiast mamy sytuację, w której obecny rzecznik nic z tego, nic z tym, z tym nie robi. Wręcz opowiada, jak to z estymą wspomina to, że otrzymywał klapsy od swojego taty. Bagatelizuje, wyśmiewa, a generalnie wśród uczniów panuje zamordyzm. I my chcemy to przeciąć. Chcemy, żeby szkoła znowu stała się miejscem pełnym akceptacji, miejscem, w którym uczniowie mogą rozwijać swoje umiejętności, w którym mogą Zawiązywać przyjaźnie i mogą po prostu czuć się dobrze i mogą czuć się bezpiecznie. I to może zagwarantować osoba, która razem w biurze rzecznika będzie pracowała nad ochroną ich praw. I właśnie w tej ustawie będziemy to gwarantować. Zagwarantujemy uczniom, że żaden uczeń nie zostanie dzisiaj sam i żaden polityczny, namaszczony urzędnik nie będzie ich indoktrynował, tylko będzie w urzędzie osoba, która będzie dbała o ich interesy i o ich bezpieczeństwo.
Szanowni Państwo, z Warszawy czasem niewiele jest widać. Niewiele jest widać to, co dzieje się w Polsce, jakie prawdziwe problemy targają młodymi ludźmi w całym kraju. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby rzecznik wyszedł ze swojego biura, żeby miał swoich przedstawicieli terenowych. I to gwarantuje ta ustawa. To, że w terenie będą przedstawiciele Rzecznika Praw Dziecka po to, aby mógł lepiej wykonywać swoje obowiązki. Taka sieć rzeczników w terenie sprawi, że rzecznik będzie lepiej rozumiał, jakie realne problemy targają polskimi uczniami, polskimi dziećmi, młodymi ludźmi. Teraz rzecznik wybiera sobie sprawy, którymi się zajmie. Tu pojedzie, bo szkoła jest tęczowa i przyjazna, tu pojedzie, bo jest afera medialna, tu gdzieś będzie rozdawał różańce. A jakie są prawdziwe problemy dzieci? To są problemy związane z przemocą domową, przemocą rówieśniczą, ze światem, my nazywamy go wirtualnym, ale to dla dzieci jest świat realny, rzeczywisty. Dla dzieci z niepełnosprawnościami. To jest kwestia przemocy na co dzień, ale to jest także kwestia dzieci z niepełnosprawnościami, które jakoś próbują odnaleźć się w tym świecie. Tych wyzwań jest tak wiele, że jedna osoba tu z centrum naprawdę nie jest w stanie ich zrozumieć. Dlatego dzieci muszą mieć swoich przedstawicieli w terenie, którzy zrozumieją, jakie są ich realne problemy. Bo świat nie dzieje się tutaj, dzieje się czasem sto, dwieście, trzysta kilometrów od centrum, w najmniejszych miejscowościach. I takie dzieciaki też muszą być dostrzeżone i pomoc dla nich musi być przez rzecznika zapewniona.
Szanowni Państwo, w tej ustawie proponujemy więc konkretne rozwiązania, które będą w sposób realny zwiększały szanse na gwarancję bezpieczeństwa dzieci i reprezentowania ich praw. To jest po pierwsze, tak jak powiedziałyśmy, pięcioletnie doświadczenie w pracy z dziećmi lub na rzecz dzieci i ich praw. To są zastępcy rzecznika wpisani do ustawy. Jeden zajmujący się kwestiami związanymi z obszarem zdrowia psychicznego, drugi zajmujący się kwestiami związanymi z obszarem praw ucznia. Następnie rozwiązanie, które gwarantuje dzieciom to bezpieczeństwo w terenie, a więc pełnomocnicy w regionach, rzecznicy praw dziecka w regionach. Ale szanowni Państwo, Również kiedy rzecznik zawiedzie, kiedy nie wypełni swoich obowiązków z należytą starannością, nie może być tak, jak jest dzisiaj, że pozostaje bezkarny i nie ma żadnych konsekwencji jako ten, który reprezentuje najważniejszy urząd, jeden z najważniejszych urzędów w państwie, jest rzecznikiem praw dziecka. Konsekwencje wtedy, kiedy on nie ponosi odpowiedzialności, tak naprawdę ponoszą dzieci. Kiedy on nie wypełnia swoich obowiązków, ponoszą dzieci, z czym mamy do czynienia w przeciągu ostatnich kilku lat. Dlatego ta ustawa mówi bardzo wyraźnie, rzecznik jest odwoływalny, a więc w sytuacji, kiedy na przykład nie przedstawi sprawozdania ze swojej działalności, tak jak to było w przypadku tego rzecznika, który nie przedstawił sprawozdania z działalności za dwa tysiące osiemnasty rok, wtedy koniec jego kadencji. I kolejna możliwość odwołania, bardzo ważna. Kiedy widzimy, że nie wypełnia swoich obowiązków i składamy wniosek o jego, o jego odwołanie, tenże wniosek, zgodnie z tym projektem ustawy, będzie musiał być rozpatrywany na najbliższym posiedzeniu Sejmu po miesiącu, w którym, po czasie, w którym został złożony. To są najważniejsze zapisy w tym projekcie ustawy. I na koniec taki zapis, który w dniu właśnie pierwszego czerwca da rzecznikowi prawo do wygłoszenia swojego orędzia w, bezpłatnie w mediach publicznych, tak jak dzisiaj. Tego głosu dobrego brakuje i brakować będzie, dopóki będzie taki rzecznik. Jeśli chodzi o odwołanie, nasz wniosek o odwołanie tego pseudorzecznika wpłynął w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Szanowni Państwo, dwa i pół roku więcej. I do dzisiaj nie został ten wniosek ani rozpatrzony, ani, ani nawet zaopiniowany. Dlatego to, co dziś proponujemy, jest tak naprawdę propozycją, są to propozycje, które zostały zebrane i na podstawie dotychczasowych sytuacji, ale też w odpowiedzi na ogromne zapotrzebowanie w kwestiach bezpieczeństwa, które mają dzisiaj polskie dzieci. Jakieś pytania?
Łukasz Perzyna, P N P dwadzieścia cztery kropka P L. Bo jak rozumiem jednak głównym problemem obecnego Rzecznika Praw Dziecka nie jest to, że z dziećmi nie pracował, tylko to, że jest pacynką obozu rządzącego, że nie reagował na sprawy tak koszmarne jak historia Mikiego Filiksa. Jak rozumiem również wprowadzenie takiego zapisu nie, nie będzie stanowiło, jeżeli PiS będzie dalej rządzić, wielkiego problemu o tym, że to musi, musi być ktoś, kto pracował z dziećmi, bo przecież zawsze jakaś zaprzyjaźniona przedszkolanka się w tym gronie znajdzie. Podobnie co do osoby wyspecjalizowanej w psychiatrii dziecięcej, to może być na przykład Ktoś, kto leczył syna, syna jednego z parlamentarzystów PiSu, no, znanego z afer kryminalnych, chociaż to akurat już dość wyrośnięte dziecko. Chciałem spytać o co innego. Kogo panie widzą w roli rzecznika praw dziecka? Nawet jeżeli dzisiaj by to miała być kandydatura symboliczna, no bo wiadomo, kto rządzi, ale ja pamiętam, jak w czasach, kiedy telewizja była zawłaszczana akurat nie przez PiS, tylko przez postkomunistów. Ja zadałem pytanie Śledzińskiej Katarasińskiej. Kogo widzi w fotelu prezesa telewizji? Uzyskałem odpowiedź. Uzyskałem odpowiedź Jan Nowak-Jeziorański. Jan Nowak-Jeziorański jeszcze wtedy żył. Nie został oczywiście prezesem telewizji, ale nie tak długo po tej rozmowie został nim całkiem przyzwoity Jan Dworak. Jednym słowem, czy jakąkolwiek kandydaturę, jakąkolwiek osobę, choćby symbolicznie, mogą panie wskazać?
Proszę pana, kiedy rządziła Platforma Obywatelska i P S L, wskazaliśmy kandydaturę, która sprawdziła się w sposób absolutnie doskonały. Mówię o Rzeczniku Praw Dziecka Marku Michalaku. To pokazuje, że my jako cała formacja polityczna bardzo poważnie, odpowiedzialnie podchodzimy do dzieci i ich praw. Proszę mi wierzyć, że zaproponujemy kandydaturę, która będzie naprawdę wypełniała oczekiwania tych najmłodszych. Ale z pewnością zrobimy to z poszanowaniem głosu, wiedzy, doświadczenia organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, fundacji, które dzisiaj przejęły tak naprawdę rolę tych terenowych rzeczników praw dziecka i z pewnością ta kandydatura będzie wspólnie z nimi ustalona. To jest szacunek dla nich przez pryzmat ich doświadczenia i tego, co robią naprawdę w tych trudnych warunkach. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.